Ech, muzyka, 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 spod smyka zielony kurz, lecą gwiazdy zielone spod smyka, damy karo, bukiety róż, uliczka jak nuta napięta, latarniami znów cieniami drzew.
dwudziestego piątego lutego w Pieszyckim Centrum Kultury odbył się wernisaż wystawy Mariana Wódkiewicza pod tytułem Świat pasteli. Artysta malarstwem zajmuje się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Tematami jego prac są postacie, architektura, pejzaże i martwa natura. Należy do Dolnośląskiego Stowarzyszenia Artystów Plastyków we Wrocławiu i grupy malarzy dzierżoniowskich. W swoim dorobku ma sto wystaw indywidualnych. Ostatnie prace, które powstały w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, malarz zaprezentował na wystawie w Pieszycach, którą uświetnił występ Janusza Małolepszego. Otwarcie wystawy nastąpiło w dniu siedemdziesiątych czwartych urodzin Mariana, dlatego nie mogło zabraknąć życzeń i prezentów.
Mariana nad pastelami. Jest to jego kolorowy świat pasteli, a po raz dwudziesty trzeci gościmy w progach Domu Kultury w Pieszycach. Są to, te, te wystawy w Pieszycach są jak gdyby taką tradycją, ponieważ Marian ma w lutym urodziny i co roku robi tutaj od dwudziestu dwóch, dzisiaj teraz dwudziesty trzeci raz robi swoje wystawy dla swoich bliskich, znajomych. Mamy liczne grono, grono ludzi, którzy rokrocznie przyjeżdżają i tak jak powiedziałam, no jest to jego kolorowy świat, to są jego przeżycia, jego, jego wewnętrzne przeżycia, to są jego, jego świat jest taki kolorowy.
Się, ja przedstawię wszystko na obrazkach, co myślę, jak to wszystko wygląda i w grudniu zacząłem, a w styczniu skończyłem.
Powstała... Tak, no.
Pastele, pastele się szybko maluje, bo to są takie rzeczy.
Ale właśnie to, co mu przyjdzie na, na myśl, to są jego wewnętrzne przeżycia, jego jakieś takie spojrzenie na świat, kolorowy świat.
Ciekawym uzupełnieniem wernisażu było losowanie kilku prac artysty ze stosowną dedykacją.
Kochanie moje, kochanie, dobranoc, już jesteś senna i widzę twój cień na ścianie i noc jest taka wiosenna. Jedyna moja na świecie, jakże wysławię Twe imię, Ty jesteś mi wodą w lecie i rękawicą w zimie. Ty szczęście moje wiosenne, zimowe, latowe, jesienne, lecz powiedz mi na dobranoc, wyszeptaj przez usta senne. Za cóż to taka zapłata, ten raj przy tobie tak błogi, ty jesteś światłem świata.
I pieśnią mojej drogi. Ty jesteś światłem świata i pieśnią mojej drogi.